Prawie czterdzieści dolarów biorę tylko za opakowanie. Wiem, brzmi to szalenie. Taki skok ceny tylko za pudełko wydaje się nierealny i totalnie rozumiem, czemu ludzie tak na to reagują. Nie udaję, że to mała dopłata. To nie jest drobiazg. Ale rzecz w tym, że to nie jest kartonowe pudełko z wstążką. To drewniane pudełko Quest z zagadką, które też robię ręcznie, sam je zaprojektowałem. Każdą część wycinam na maszynie, składam wszystko i chowam złoty klucz w wieczku. Więc osoba, której dajesz prezent, nie otwiera po prostu pudełka i nie mówi: o wow, nowy portfel albo pasek. Zamiast tego musi przejść całą małą przygodę, zanim dotrze do prawdziwego prezentu. A żeby znaleźć ten klucz, sama logika nie wystarczy. Trzeba zauważyć rzeczy, które nie są oczywiste. Nacisnąć coś na pudełku, wyjąć coś, włożyć coś, obrócić coś, dostrzec ukryty detal. Dopiero wtedy masz szansę zobaczyć, jak z logo pojawia się magiczny złoty klucz. Klucz do emocji, na które tak naprawdę czekałeś. Bądźmy szczerzy, czegoś takiego jeszcze nie widziałeś. To mój własny, unikalny projekt. Nie ma nic podobnego na rynku. Właśnie dlatego go opatentowałem. Nie dostajesz tylko idealnego prezentu, dostajesz emocje. Prawdziwe emocje stworzone przez rzemieślnika, który poświęcił temu całe życie. Nie chińską linię montażową, ale czystą pracę ręczną z dziesięcioletnią gwarancją i obietnicą prawdziwych emocji, kiedy wręczysz to ludziom, którzy są dla ciebie najważniejsi.